Redakcja arhn kropka E U wspiera sklep OleOle, fani gier i technologii.
arhn dot E U.
Dwa lata minęły od premiery Dragon Ball FighterZ. Son Goku i przyjaciele nareszcie pokonali swoich potężnych przeciwników, a na ziemi zapanował pokój. Ale spokojnej krainie gier wideo zagraża teraz nowy wróg. Dragon Ball Z Kakarot wyrusza na poszukiwanie smoczych kul, by spełnić swoje jedyne życzenie – zostać ogłoszonym najlepszą grą wideo. Czy złowrogie machinacje wydawców z Bandai Namco doprowadzą go do tego celu? O tym przekonamy się w następnym odcinku Dragon Ball Z Kakarot. Najnowsza przygoda studia CyberConnect dwa zabiera graczy w nostalgiczną wycieczkę do korzeni legendarnej mangi. Zamiast silić się na wymyślanie nowych scenariuszy w ponad trzydziestogodzinnej kampanii, gracze na nowo przeżyją wydarzenia głównych sag komiksu i serialu. Przygoda rozpoczyna się na moment przed przylotem na ziemię Raditza i kończy po pokonaniu gumowego Buu. Po drodze zmierzymy się też oczywiście ze wszystkimi głównymi złoczyńcami serii, całą eskadrą Power Rangerowatego Ginyu, kosmicznym imperatorem Friezą, pozbawionymi uczuć androidami i robakowatym wysysaczem ludzi Cellem, znanym też swoim przekąskom jako Komórczak. Choć gra reklamowana jest wszędzie jako otwarta przygoda R P G, to w rzeczywistości trochę zawiódł mnie fakt, że jest to raczej bijatyka w stylu serii Xenoverse z elementami gry fabularnej. Między pojedynkami faktycznie mamy dostęp do połowicznie otwartego świata, to jest szeregu pokaźnych map do wyboru z wygodnego menu, po których możemy sobie fruwać, ale elementy roleplaying zepchnięte są tu na boczny tor. Wyeksponowanym na froncie są zdecydowanie zadania fabularne, które przyjmują formę długich przerywników filmowych, odtwarzających kadr po kadrze wydarzenia z kreskówki, przeplatanych grywalnymi starciami. W tych kontrolujemy tylko jednego wojownika i nie mamy wyboru co do tego, kim będziemy grać. O tym decyduje historia. System walki mocno nawiązuje do cyklu Xenoverse, toczą się one w powietrzu. Gracz ma do dyspozycji jeden automatycznie budujący serię atak wręcz, jeden atak energetyczny, unik i blok. Po jednej opcji dla czterech frontowych przycisków kontrolera.
Oprócz tego, wciskając bumpery pada, otwieramy palety ataków specjalnych, z których wybieramy przypisanemu bohaterowi ruchy, czyli wszystkie nasze Kamehamechy, Makankosappo i Big Bang ataki, a także potencjalne transformacje, Kaioken, S S J i tak dalej. Czasem do zabawy zaprosić możemy też do dwóch towarzyszy komputerowych. Walczą oni bez naszego udziału, ale gdy wypełnimy ich pasek energii, możemy jednorazowo poprosić ich o użycie swoich ruchów specjalnych, czy też wykonać widowiskowy atak kombinacyjny. Największym grzechem systemu walki jest jego prostota. Po paru dziesięciu godzinach grindu bywałem tak znudzony, że walcząc z mobkami wduszałem po prostu ślepo przycisk ataku, drugą ręką odpalając YouTube'a. Poza najtrudniejszymi boss fightami brakuje tu jakiegokolwiek wyzwania. Nigdy nie czułem potrzeby, by nauczyć się jakichś zawiłości taktycznych, zresztą takich tu raczej nie ma. Oto robimy kombosa i kończymy go kamehamehą. Od święta blokujemy czy robimy uniki, ale przez większość gry nie musimy robić nawet tego, bo przedmioty lecznicze są bardzo tanie. Możemy nosić ich przy sobie setki naraz i po prostu jednym przyciskiem spamować leczenie bez negatywnego wpływu na wykonywane ruchy. Innymi słowy, możemy być w zasadzie nieśmiertelni i przechodzić praktycznie każde starcie bez poruszenia ani połowy szarej komórki. Już nawet nie wspominając o tym, że ruchy takie jak Big Bang Attack są po prostu zepsute i można nimi spamować tak często, że większość przeciwników nawet nie wie, co ze sobą zrobić. Szkoda, bo można było po prostu przekleić silnik walki z Fighters i gra na pewno mocno by na tym skorzystała. Ogólnie grając miałem wrażenie, że Kakarot to taka gra z epoki przełomu P S dwa i P S trzy. Mocno japońska, klasyczna szkoła pisania gier wideo. Na mapach jest miliard niepotrzebnych znajdziek, wszystko opatrzone jest dużą porcją skryptów, gdzie bohaterowie animują się jak kukiełki, a silnik sprawia wrażenie po prostu przeklejonego z Xenoverse i na prędce przerobionego tak, żeby nadał się również tutaj. Takie japonizmy zobaczyć można również bezpośrednio w warstwie gameplayowej. Na przykład Kakarot jest rzekomo grą R P G i faktycznie zdobywamy doświadczenie i poziomy z każdym pokonanym przeciwnikiem, ale te wpływają jedynie na nasze domyślne statystyki. Jeśli chcemy zdobywać nowe ataki, musimy zboczyć z głównego wątku fabularnego i zdobywać tak zwane medale D. Potrzebujemy też setek, a nawet tysięcy kolorowych kul, które porozwieszane są po mapkach. Te ostatnie są walutą, którą wydajemy, by odblokowywać nowe opcje w drzewkach umiejętności. Te pierwsze ceną wstępu do menu treningowego. Więc procedura zdobycia nowego ruchu wygląda następująco. Zbieramy kule, które pozwolą nam odblokować atak w drzewku, a potem wydajemy medale, by odblokowanego ataku móc się nauczyć. To udziwnienie, które służy wyłącznie temu, by sztucznie wydłużyć rozgrywkę. Medale zdobywamy eksplorując bądź wykonując sidequesty, więc jeśli nie poświęcimy elementom pobocznym dość czasu, nie będziemy mogli wymaksować ruchów wszystkich towarzyszy.
I nie zrozumcie mnie źle, nie próbuję w ten sposób powiedzieć, że Kakarot nie jest wart waszej uwagi. Wręcz przeciwnie, świetnie się przy nim bawiłem. Jest po prostu grą w stylu odchodzącym do lamusa, tytułów dość siermiężnych, gdzie rzekomo otwarty świat jest tak naprawdę zestawem robotycznie sprecyzowanych skryptowych szuflad. Każdy element gry jest oddzielny i odcięty od reszty. Pozycja, gdzie wszystko jest wykonane ok, ale nic nie zachwyca. Nie jest to technologiczny cud, ale nic też nie razi w sposób krytyczny.
ご飯とベジータは魔人ブーに殺された。
Z jednej strony na przykład wrażenie robi bogato animowana niemal czterdziestogodzinna kampania, z której duża część to filmiki, ale z drugiej dzieje się to kosztem wielu bugów. Już w pierwszych godzinach gry znalazłem porzucony na mapie duplikat modelu swojego bohatera, czy wypluwany przez program renderujący błąd wyryty na wieki w przerywniku wideo. Bo w Kakarocie dzieje się naprawdę dużo, to wielka gra, ale czasami wolałbym, gdyby działo się mniej, ale lepiej. Mamy masę aktywności pobocznych, możemy łowić ryby, grać w baseball, prowadzić samochody, budować roboty, zbierać składniki do obiadków dla Chi-Chi, czy polować na potężnych wrogów. I fajnie, wypełniają one świat czymś do roboty, ale żadna z nich nie ma głębi. Łowienie na przykład polega na wciśnięciu na czas dwóch przycisków.
よし、僕も頑張れたよね。
Podobnie z sidequestami, które rzadko wychodzą poza ramy poleć tam i pokonaj wroga, czy przynieś mi jakiś przedmiot. Z tymi zresztą mam też zupełnie inny problem, ponieważ otwarty świat gry to tak naprawdę zestaw kilku mniejszych mapek, to przy większości zadań więcej siedzimy na ekranach ładowania niż je wykonujemy. Często zlecenia otrzymywane od N P C-ów zmuszają do podróżowania na inną planszę. I wygląda to tak. Gadamy z kimś, każe nam gdzieś iść na innej mapie, no więc idziemy tam, paręnaście sekund ekranu ładowania. W pięć sekund znajdujemy przedmiot, wracamy na poprzednią mapę, znów ekran ładowania, zdajemy questa i tak wiele, wiele razy. A mimo to skłamałbym, gdybym powiedział, że Kakarot mnie nie wciągnął, bo wciągnął. Ja niestety jestem bardzo podatny na gry, w których wyłącza się mózg i mechanicznie powtarza dane czynności. To dla mnie idealny sposób na relaks, stąd też lubię gry z grindem, mobilne klikacze czy takie Death Stranding. To też wbrew wszystkiemu bardzo miło czyściło mi się z ekranu kolejne znaczniki, czy zbierało surowce, tym bardziej, że każda wykonywana czynność daje poczucie postępu.
Postacie, dla których wykonujemy przysługi, dodane zostają do tak zwanych tablic społecznościowych, na których umieszczając ich żetony, wzmacniamy poszczególne statystyki. To paradoksalnie jeden z bardziej taktycznych aspektów gry. Choć można je umieszczać w dowolny sposób, to każdy żeton postaci ma swoje naturalne predyspozycje. Vegeta da nam większy bonus, gdy umieści się go na tablicy wojowników, a Chi-Chi na tablicy gotowania. Ale też łączenie ze sobą odpowiednich grup żetonów na tych samych planszach nagradzane jest wzmocnieniem premii. Gang Pilafa, chociażby umieszczony w tym samym szeregu, pracuje ze zwiększoną wydajnością. Układanie żetonów w sposób najbardziej wydajny i korzystny dla naszego stylu rozgrywki staje się wyzwaniem samym w sobie. No i naprawdę w grze jest co robić, bo choć są one proste, to czynności dodatkowych jest w grze tak dużo, że co krok potykamy się o coś nowego. Czy to niszczenie wrogich baz, pokonywanie potężnych armii, by rozwikłać zagadkę sekretnego bossa, zbieranie smoczych kul, które mogą spełnić życzenia grającego, zbieranie surowców do maksowania książki kucharskiej, wykonywanie wyzwań dla boskiego mistrza, ulepszanie sal treningowych i tak dalej. i tak dalej. Ale wydaje mi się, że gdzie Fighters było po prostu obiektywnie dobrą grą, którą doceni każdy fan bijatyk, tak Kakarot zainteresuje wyłącznie fanów Dragon Balla. To z jednej strony pięknie zaprojektowana laurka, celebrująca długą historię serii setkami odniesień do historii Goku i przyjaciół, ale z drugiej strony bardzo przeciętna gra wideo, która swoim grindem i dłużącymi się dialogami i filmikami znudzi każdego, kto smoczymi kulami zainteresowany nie jest. Pięć lat minęło od premiery Wiedźmina trzy, cztery od Final Fantasy piętnaście i trzy od Horizon Zero Dawn i z perspektywy innych otwartych gier, czy to przygodowych, czy roleplayowych, Kakarot zwyczajnie trąci myszką i gdyby nie znana marka, mało kto dałby mu jakąkolwiek taryfę ulgową. Tym bardziej, że Xenoverse, na którego podstawach tak mocno się opiera, sam ma już przecież pięć lat i może czas najwyższy oczekiwać od tej marki trochę więcej. I na zakończenie, mała przestroga dla fanów polskich wersji językowych. Jak donosi redaktor Palarek, pudełkowa wersja gry zawiera błędną informację o tym, że gra posiada polski dubbing. Tytuł co prawda jest po polsku, ale jedynie w formie napisów. Te zresztą podzielą fanów, bo stanowią dziwną mieszankę tłumaczenia mangi J P Fantastica i trochę inwencji własnej autorów. Mamy więc chociażby boskiego mistrza i mlekora zamiast genialnego żółwia i Ginyu, ale ogółem pomijając kwestię preferencji, jakość spolszczenia jest całkiem solidna i podobało mi się chociażby, jak ładnie zawijane są długie napisy w menu głównym. Fajna dbałość o szczegóły. To w sumie tyle, a jeśli szukacie jeszcze jakiegoś powodu, żeby zagrać, to może przekona was całkiem przyjemna do zdobywania platyna wel calaczek, które zdobyć można na luzie nawet po ukończeniu gry, gdzie możemy grać sobie dalej do woli w luźnym postgame'ie. W każdym razie, do usłyszenia.